Cześć, siemano, ja jestem Ghost, a to jest WWE 2K19 i dawno tego nie było ogólnie na moim kanale, więc postanowiłem, że trochę tutaj odświeżę i zaczynamy walką tag teamową Usos kontra The Bar.
Welcome to the Uso Penitentiary. Hey, Corey, have you been down since day one-ish?
Myślałem, że nie wyjdą w końcu, ale wychodzą.
Saxton, I've been down a lot longer than you have.
The Usos są ogólnie w topie, jeśli chodzi o tag teamy w moim uznaniu i ogólnie myślę we wszystkich uznaniach.
What's this?
A tutaj co to będzie? Już walka? Walka przed entrancem. Udaję, że ich nie widzę, żeby było tutaj naturalnie, ale nie chcą mnie zaatakować, zaatakowali.
Oh, and now we have a brawl on our hands.
Dobra, teraz już możemy tutaj już wrócić.
Oh, yeah. They didn't need the match to start to make a point. Oh, nasty impact.
Bo oczywiście mogłem się odwrócić, ale to miało być właśnie przez to zaskoczenie.
Oh, hands. That's going to hurt. What a stomp. Good grief.
I nie mogę tutaj nic zrobić na razie, ale ten brat by mi mógł pomóc tutaj. I Sheamus już mnie tutaj pobił i zostawił, więc mają
Gutbuster.
trochę. No czemu nie idzie dobrze w końcu reverse?
Big slam.
Jest tutaj.
Michinoku driver. Absolutely planted.
No i poniekąd my wygraliśmy tego brawla przed walką. No już się cutscenka załączyła. Chociaż nie, dalej.
What a strike. Right on the mark.
Czemu mnie tu gra zmyliła? Że mogliśmy sobie spokojnie jeszcze walczyć, to tutaj mnie filmik wszedł i jestem obity już jak masakra.
Harsh impact. The champ's on the defensive now, but he's the champ for a reason.
The Bar, wiemy, oni nieczysto grają.
It's going to take a whole heck of a lot more to stop him here tonight.
Ale my też będziemy tutaj niedłużni.
Sure, he's taking some punishment here, but given how much he prefers to be on the outside of the ring, he can very well change the outlook of the match with one shot.
Weźmiemy Sheamusa tutaj trochę podmęczymy, ale Jimmy mógłby sobie trochę poradzić.
By the looks of things, I don't think he expected his opponent to be as motivated as he clearly is here tonight. Oh, boom! Oh, swept the leg right out from under.
Dalej.
Ooh!
Ale poradził sobie, dobra, bo ja tu się zamyśliłem. No i gdzie uciekasz teraz? Taki cwaniak jesteś?
You got to believe this one's over.
No, zobaczymy.
Ooh, what impact. What a stomp.
Czy walka w ogóle do skutku dojdzie.
Good grief. The champ to the top turnbuckle. He misses the dive. And unfortunately for him, there was no water in the pool.
Dobra, to wytnie się.
The tag team action underway here.
Przecież leżałem, a tutaj sędzia chyba przeciwko mnie jest.
And whichever team wins this match here tonight can absolutely make an argument for being one of WWE's top teams.
Bo zagwizdał. Tak się nie robi, sędzia, zasad nie znasz? No ale tutaj Jey już spokojnie.
Jey Uso is so explosive in the ring, guys. He can hit you with a splash, slap on a devastating submission, or start a super kick party.
Mam nadzieję, że spokojnie, tak jest. Tutaj uppercuta zniwelował atak Sheamusa Cesaro.
And while he's dished out a few hangovers with his brother Jey Uso, he's more than capable of throwing a super kick party all by himself.
Chociaż tutaj Cesaro kontruje. Jest trochę mnie przygniótł, okazuje się.
Boom! Ho, nailed it.
Czy będzie chciał pinować, czy co?
Boom! Running STO plants him. Nicely done.
Nie, atakuje na głowę.
Oh, man, what a leg drop.
Oh, torturous knee.
Kolejny leg drop.
Jey. Oh, no.
Ale tutaj będzie comeback jakiś.
Look out. Jey. Ooh, what impact. I knew it was only a matter of time.
Zobaczymy.
He's a one-man wrecking crew.
Jest, tak jest.
Yeah, he's got some magic working, that's for sure.
Mamy signature. Zobaczymy, co na to.
Jey Uso about to lock it in.
Nie pamiętam tego signatura.
A little tequila sunrise.
Nie, nie lubię tego, kurczę.
Saxton, you should eat the worm.
I'm not sure how much he has left.
Nigdy mi nie wychodzą signatury. Może zróbmy tak.
Jimmy Uso tags in.
Jey Uso jest wypoczęty i może tutaj nad Cesaro się pognębić.
Elbow drop.
Right to the heart.
I drop był skuteczny. I co tu Uso powie?
What a slam.
Impactful. Will jar your spine.
Boom! Oh, and he makes the tag.
That was a game changer right there, Michael.
Dobra, tutaj sędzia znokautowany.
Down he goes. That'll do it every time.
Since exploding onto the ECW scene in 2009, the Celtic Warrior has made a habit of beating people up and winning championship gold.
Ale nie, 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 jest kontra, dobrze. Tu już patrzcie, 4,5 gwiazdki, co tutaj się dzieje ogólnie.
Sheamus' power was so impressive, it even landed him on the cover of Muscle and Fitness magazine.
Ale Jey jest zmęczony i taga tutaj za bardzo chyba nie zrobimy.
What a stomp. Good grief. You got to believe this one's over. Boom, what impact.
Nie, nie chcę nawet wejść, zmęczony jest. Trochę tutaj musimy go wymęczyć, zanim Jey będzie gotowy.
Through his battles with the likes of Triple H, John Cena, The Shield, Big Show, and Dolph Ziggler, Sheamus has established himself as one of the most powerful WWE superstars in sports entertainment today.
Bo on ma już dwa finishery, to by już można tutaj finishera trzasnąć. No dalej, zmieni się?
Guys, just listen to this and tell me if this isn't dominating.
Nie chce się zmienić. To lecimy dalej. Body drop.
Sheamus is a former WWE champion, a former United States champion.
I kolejny.
He won the 2010 King of the Ring, the 2012 Royal Rumble, and a 2015 Money in the Bank contract.
Zobaczymy, może teraz ja go pod ring zaciągnę.
Nobody controls the pace of a match quite like this guy.
Nie, nie idzie.
Just wearing down the opponent.
The devastation that comes from the Samoan splash is definitely a family affair when you're talking about Jimmy Uso.
No ale mnie tutaj Sheamus jednak wyrolował.
We can feel the impact from here when Jimmy lands on his opponent.
Grapple reverse.
Oh, what a splash!
The elbow.
I jest ładnie.
Oh, what a chop block.
Ale tutaj co się dzieje? Halo?
Oh, man, what a hit.
Knocked right off the apron.
I kolejny.
Took him out at the knee.
Here is Jimmy Uso in position now.
I teraz dwóch leżą. Oczywiście to o pasy dałem walkę.
He doesn't look too eager to get up, and I don't blame him.
Zapomniałem chyba o tym wspomnieć.
When you're the son of WWE Hall of Famer Rikishi, it's safe to say you know how to fly.
I teraz się zmienimy, jak tylko wejdzie
Jimmy Uso's version of the Samoan splash is as devastating as they come.
Seeing Jimmy Uso climb to that top rope means he's looking to put his opponent away.
Sheamus.
The Samoan splash is going to bring Jimmy more victories as time goes on.
I tutaj kolejny atak. No naprawdę Uso już tutaj przejęli inicjatywę.
Yeah, he's got something special brewing here.
Ale ja chcę go tutaj do ringu wejść.
Oh, this might be it. Oh, my.
Tylko bym musiał sobie przypomnieć, jak to się bierze.
Ooh.
No i skasztaniłem.
Gets the tag.
Dalej, podnoś się, Jimmy.
The Usos had dreams of playing professional.
He's not going To go quietly.
No superstar worth his salt ever does.
Chociaż nie. Będzie zmiana teraz?
He has him right where he wants him.
Nie, finishera robię. Myślałem, że to będzie jakiś tak finisher.
Here comes the big super kick. Can he finish the job?
Przy okazji skasowałem Jaya, ale no to taki szczegół.
Will this be enough?
1, 2 i podbił.
He's got some fight left in him. Going to take more than that.
Ale gdzie ten Jay polazł?
Every WWE superstar has a unique path to stardom. I remember the mid-2000s when their father, Rikishi, told me about Jimmy and Jey receiving college recruiting letters at home to play college football.
Dobra. No to musimy sobie radzić pojedynkę. Jimmy Uso wchodzi na narożnik. I przecież go przetrącił tutaj.
I've seen footage of the Usos playing at the linebacker position in college, and they were tremendous on the defensive side of the football.
Jay, podnoś się, bo tutaj będzie nieciekawie.
In the end, it looks like they're right where they should be here in WWE, and that's putting a...
Cesaro już tutaj swoje ataki robi, sztuczki. I co to za pinowanie?
Here's the cover. I don't like the look in his eye here, folks.
Dobrze.
He's making a statement here with this attack. Took him out at the knee.
Oh, nasty impact.
Knee stop.
That'll ruin your leg. Beautiful technique.
He might have it.
Jest comeback.
Uh-oh. The tide.
Harsh impact, but he's got to capitalize now.
Ponownie. Nie trafiłem.
Cesaro is in a real bad spot.
Chociaż.
Whoa, Jimmy Uso dodged that one.
Dobra, tak, tak. Nie, on mi wchodzi na ring. Dobra. Jest na ringu.
With the tag is Jey Uso.
Jimmy. Nie, Jay, sorry.
Caught with the elbow.
Atak. Dobrze.
Right on the jaw. I think things are about to get turned upside down.
No, chciałem finishera tutaj wykonać.
I think you are correct.
Ale Sheamus mi tutaj się patrzy teraz na mnie, no halo. Oszołomiony Jay. Ale nie, już wraca do gry. Ale znów tutaj mnie zaczepia.
These superstars have tried everything. They have something left in their arsenal.
Dostał w końcu strzała.
They have to, but can they dig down deep enough to find it?
Zobaczymy finishera. Skontrował mi finishera, oczywiście. Jeszcze jednego finishera mam.
And it's reversed. Nailed it.
Jest reverse.
Cesaro showing signs that it could be ending soon.
Now the Swissman needs to rally soon.
Myślałem, że mogą zrobić ten jakiegoś akcję tak finishera tag team albo coś takiego.
You have to wonder how much longer he can go on like this. Jey looking.
Ale teraz zostanie.
Harsh impact. The air just came out of the Cesaro section with
I mam nadzieję, że to będzie wszystko. Czy podbije?
He goes for the cover.
1, 2.
You can't teach the type of tenacity we're witnessing here.
No na 2 znów, kurczę.
Unreal.
Can you believe this?
Sheamus już tutaj biegł.
A maneuver like that is a great way to turn the tables.
Chciałem coś zrobić, ale no znów mnie oszołomił tym. Nie trafiłem w niego. Bo tutaj Cesaro jest obity.
Jey Uso is getting a serious beatdown.
Czemu mi wszystko kontruje?
Not sure.
Jey Uso just barely getting out of the way.
Dobrze, jesteśmy w grze.
With the quickness.
Suplex!
I będzie pin.
Here's the pin, title on the line.
1, 2.
Gets the shoulder. Wow.
Nie, nie udało się.
What's it going to take?
It's difficult to keep the Celtic Warrior on the mat.
Ale tutaj Jay jest zmęczony już.
You can say that again.
Oh, yeah, he's got some magic working, that's for sure.
Dobra. No nie no, znowu. Chciałem tutaj zrobić jakiś atak fajny.
Oh, man, what a hit.
Knocked right off the apron.
W końcu.
Took him out at the knee.
Dobra. I teraz tak. Najpierw zrobimy tak.
Oh, man, what a splash.
Dobrze. I teraz taga zrobimy. Dalej, zmieniaj się. No patrzcie tu.
And off the tag is Jimmy Uso. He's stalking his opponent from the top turnbuckle.
Dalej, teraz ty wchodzisz na liny. I potem będziemy chcieli przypinować już. Nobody home. Oczywiście nie udało się.
Oh boy, he is rolling.
Mamy już 5 gwiazdek. Ale nie o to nam chodziło, żeby w taki sposób to zakończyć. Too fast.
Irish curse. Not done yet.
No i Irish Curse. Drugi.
Again.
No, mógłby tutaj pomóc, ja się bym nie obraził z tego powodu.
How about one more? Three massive Irish curse backbreakers. Can he finish him off here?
Dobra, przytrzymaj.
This is Sheamus's match now.
Ale wstawaj tutaj, Jimmy. On zanim się podniesie, to Cesaro tutaj się też uwolnił. No i jeszcze mu zrobi na linach. Sędzia tutaj nie reaguje. Bawijcie się, co tam. Dobra, w końcu. Nie mogę tego przerwać w ogóle, się okazuje. Ale tutaj będzie tornado.
One more time.
Kurczę, dobrze.
Setting him up one more time.
Uh-oh.
Dobra, i wchodzimy teraz na tego i to musi być zakończone.
This might be it. Oh, my. Oh, man, what a hit.
Knocked right up.
Look at this.
Na Cesaro najpierw, dobrze.
Oh, from the top.
Yeah, he's got something special brewing here.
I teraz wchodzimy do Sheamusa tutaj, żeby go zaatakować, ale dalej właśnie na ten ring. Nie mogę wejść na ring, dobra.
I don't like the look in his eye here, folks.
I mam nadzieję, że to teraz zakończymy.
Incoming.
See you, Jimmy.
Dobra, to mi się gwiazdki pokazały. Aż kurczę, szkoda, że to nie wyszło.
Ooh, what impact.
Ale nie, jeszcze jest teraz. Kurczę, Sheamus mnie kontruje cały czas. Ja tutaj też nie pozostaję dłużny.
Oh, man, what a hit.
Dobra.
Knocked right off the apron.
Zobaczymy, co teraz będzie. Atak na linach. Jest, dobrze, leg drop. Chcieliśmy to zrobić, to w końcu to zrobimy.
I think we're about to see a high-risk move from the top rope.
Mamy jeszcze finishera oczywiście. Jimmy jest już zmęczony, ale wchodzi jeszcze na ten ring. I czy doskoczy tam w ogóle?
Look at this.
Tak jest, airdrop.
Oh, man, jarring headbutt.
Czy head drop bardziej. Jeszcze, dobra, finisherem mu poprawimy.
Jimmy.
Boom!
I teraz musi być pin.
Man, just when you thought he had nothing left.
Musi być pin już. Już się nie wybawimy.
Here's the pin.
I sędzia odliczaj. 1, 2, no nie, Cesaro.
Title on the line. That could have been it right there.
I znów przerwane. I co teraz, panie?
A minor miracle might be needed to overcome this beating.
Damy go może do ringu. A ja się muszę Cesaro znów zająć. O, ale mnie tu złapał.
And Sheamus slips out of harm's way.
Ojej. Będzie hop, tak?
Tagged in.
No nic nie idzie. Shit.
No czemu on się nie chce teraz zmienić, powiedzcie mi.
How these superstars are even still in this match is beyond me, especially given how intense the match has been.
What a strike.
Dobra, w końcu.
Great effort from both these teams, guys, but at this point, both sides look to be struggling here.
Cesaro. No i teraz musi się w końcu udać.
And Jey Uso heads for the top rope.
Ale Sheamus chyba za długo leży i mi się tutaj kontrę zrobi jakąś. Nie.
Oh, nasty impact.
Jest. Dalej podnoś go i teraz to musimy skończyć. No nie ma innej opcji.
We know what this means.
I kolejny super kick.
Super kick!
Here's his moment, Michael.
Pinuj go, pinuj go, szybko, szybko.
Shoulders down.
No sędzia szybciej to liczy. On Cesaro zdąży wejść.
Championship on the line. 2, 3.
I 3. Tak jest.
And we have our winners.
I Usos wygrywają ten mecz i zostają Raw Tag Team Champions.
I can't remember a tag team match in recent memory that was even close to as good as that one was.
Tutaj naprawdę się dużo działo, oczywiście dużo nie dociągnięć po mojej stronie, żeby to tak trochę płynniej wyglądało. Ale mam nadzieję, że to się mogło wam spodobać, jak trochę się tutaj z nimi rozprawiłem.
That was just one of those matches that the men involved should just be proud to be a part of. A legendary performance.
I jeśli oczywiście chcecie więcej takich walk, to piszcie swoje propozycje.
From the opening bell, this match was one for the ages.
I ja będę tutaj starał się w miarę możliwości to robić.
I'm almost speechless.
I oczywiście The New Raw Tag Team Champions The Usos. Także dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie. Tu mówi Ghost. Na razie. Cześć.
Now that's eking out a win.
No wonder these guys.